Witam serdecznie z gołębników Morel Team, ósmego września, niedziela, trzynasta zero pięć, równe dwie godziny po wypuszczeniu gołębi z miejscowości Wrocław Zakrzów. Warunki na pewno nie są idealne, ale gdzieś tam widzę, że nawet słońce się przez te gęste chmury przebija. Więc walczymy. Lot skrócony miało być Leszno dwieście czterdzieści kilometrów, ponad chyba jest Wrocław Zakrzów, do nas sto sześćdziesiąt trzy kilometry, start, jak już wspomniałem, jedenasta zero pięć. Lot wyczekany taki, żeby warunki były. We Wrocławiu było już fajnie. Przy starcie tam na Sky Towerze oglądałem te mm, kamerki na żywo, więc, więc naprawdę tam widoczność się zrobiła, zrobiło się fajnie. Odejście podobno miały bardzo dobre gołębie. No uważam, że można było jeszcze troszkę poczekać, aczkolwiek no na pewno była tam presja już ludzi z oddziału, żeby puszczać, bo, bo nawet do mnie gdzieś tam jacyś hodowcy dzwonili. No natomiast ja uważam, że, że to nie jest nic złego wypuścić je nawet i o czternastej, ale, ale mówię, no jest jak jest, poszły, już są wypuszczone, więc czekamy. Myślę, że lada chwila już powinny ptaki się pokazać, jeśli będzie dobrze, a jeśli będzie bania, no to <laughs> pewnie się prędko nie pokażą, no ale walczymy. W tym materiale pewnie będzie dodany w poniedziałek wieczorem. Będzie rozwiązanie tego naszego konkursu. Podam tam w trakcie materiału nazwiska chłopaków, którzy powygrywali, więc oglądajcie, słuchajcie do końca. No i tyle. No. My zakoszowaliśmy chyba tam sto dwadzieścia jeden gołębi, jak, jak się nie mylę, jak dobrze pamiętam. Kilku inwalidów zostało. Gdzieś tam jakiś przyszedł w zeszłym tygodniu ze śrutem w skrzydle. Coś tam doleciało w środę kilka sztuk, więc nie wiem, czy jeszcze w ogóle będą koszowane, ale znaczy ten ze śrutem w skrzydle, no to już raczej nie będzie w ogóle. A szkoda, bo miał z dwóch pierwszych lotów dwa razy w setce oddziału, z tym śrutem w skrzydle przyszedł dalej koło dwusetnej pozycji na oddział, więc, więc sobie radził. Jego brat ma trzy razy top dwadzieścia oddziału, gniaździak. No ale tak to już jest w życiu. Ludzie są chorzy na głowę i strzelają do gołębi. I nie tylko strzelają, ale różne dziwne rzeczy zrobią. W środę przyszedł mi ptak z chipem na łapie, ale nie moim chipem, tylko podmienił ktoś, także no dziękuję za tą wymianę, jednak ja bym wolał mieć swojego benzinga na, na, na łapie u gołębia, a nie, a nie jakiś tam mega H T T S czy coś takiego. No ale ludzie mają bardzo dziwne pomysły. No i co no? Bezwietrznie na miejscu u nas, po drodze gdzieś tam wiaterek delikatny wspomagający, trochę spychający ku południu. No ale myślę, że dzisiaj nie wiatr będzie najważniejszy. Myślę nawet, że nie aż tak bardzo się będę przykładał do uwagę do miejsc na liście konkursowej, a najbardziej to bym chciał, żeby ptaki się dobrze zleciały i żebyśmy nie zaliczyli jakiejś bombki. No uważam, że mówię, lot wyczekany powinno być w miarę okej, no aczkolwiek no na pewno dla młodych gołębi nie jest to łatwe, gdy nie widzą słońca, to ja sam z własnego doświadczenia wiem, że zawsze bardzo ciężko im się odchodzi, leci, łapie kierunek, także No zobaczymy, zobaczymy. No mam nadzieję, że zakończy się to jakimś tam happy endem i, i źle nie będzie. Także dobry lot hodowcy i obserwujemy, co będzie dalej. No i jest pierwszy gołąb, sam jeden, jedyny. Lot bardzo ciężki, prędkość około dziewięćset czterdzieści teraz. Jeden gołąb u nas siada, u Tomka Kajdzika, u Andrzeja Bańki, kolegów z sekcji. Też pojedyncze gołębie były już ponad dziesięć minut temu. U kolegi Bańki to dwadzieścia minut temu był jeden gołąb. U kolegi Kajdzika z piętnaście minut temu jeden gołąb, więc no więcej nic na razie nie wiem. U mnie jest jeden, chyba kolejny idzie. A zaraz zobaczymy, nie, już by się chyba składał. No także lipa jest, lipa jest, panowie, no chociaż typowana samica, która była już druga na oddział, wnuczka Houbena. Pogoda się robi coraz lepsza. No ale jest lipa, jest lipa. No jak siada jeden gołąb sam z ponad stu dwudziestu koszowanych, to, to już jest bardzo źle, bardzo źle. Czekamy, co będzie dalej. Jest kolejny gołąb chyba, tak? Jest drugi gołąb. Pojedynczy. Będzie pikował zaraz, także zobaczymy, co będzie dalej. Są dwa gołębie. No ale jest lipa. Lipa jest, panowie, straszna. Jeszcze kołuje długo. Widać, że gołębie zakręcone strasznie, płowy. Jest też chyba bardzo dobry lotnik, o ile się nie mylę. Do tej pory. No ale, ale cóż z tego, jak taki lot, to już, już nie walczymy o wynik. Mówię, grunt, żeby się ptaki zleciały i to jest najważniejsze. Chodź, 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 chodź. No nie wiem, czy będzie, no będzie kamera włączona, zobaczymy, dokąd wytrzyma, to będzie nagrywać. To zostałem od kolegi tam z osiem kilometrów dalej sygnał, że ma, także a to będzie takie, każdy coś dostanie. Lipa totalna, to już nie wyścig, to już po prostu takie kapanie. Ale taki lot też jest potrzebny. Witam serdecznie wszystkich. Jak już wspominałem na wcześniejszym, wcześniejszej części materiału z dni poprzednich, z, chyba z niedzieli. <clears throat> Lot był ciężki, zgodnie z tym, co, co, co tam było widać, co jak to komentowałem, ten, ten cząstkę przylotu. Mieliśmy nagrać cały przylot, ale nie było w zasadzie czego nagrywać, bo był jeden ptak na pół godziny, <laughs> więc, więc nie było czego nagrywać. No cóż ja mogę powiedzieć, jestem sam na siebie i na nikogo innego zły, że zakoszowałem na ten lot.
Bo myślę, że nie było mi to potrzebne do niczego. W wyniku na takim locie się nie zrobi, bo jest to loteriada. Pozycje żeśmy obronili wszystkie w mistrzostwach oddziału, we wszystkich trzech mistrzostwach prowadzimy dalej. Nawet te serie nie były takie złe, bo tam szósta czy siódma seria na oddział, <clears throat> na ponad stu ludzi. No natomiast był to bezsensowny lot dla nas i, i, i całkowicie zbędny do odbycia. No tam lotniki też obroniły pozycję, nie wiem, mamy osiem pierwszych lotników, dziewięć w dziesiątce oddziału. Natomiast kilka fajnych gołębi jeszcze brakuje. Kilka gołębi doleciało w niedzielę wieczorem. W poniedziałek w cały dzień lało, całą noc z niedzieli na poniedziałek padało, mocno padało, cały poniedziałek padało, z poniedziałku na wtorek padało, dzisiaj mamy wtorek. No więc było ciężko, te gołębie ciężko miały dojść. osiemdziesiąt jeden mieliśmy w niedzielę na noc pierwszego dnia ze stu dwudziestu jeden. Na drugi dzień doszło bodajże piętnaście w poniedziałek. Dzisiaj doszło jeszcze sześć chyba, czy siedem gołębi, nie wiem, sto dwa mamy finalnie w sumie na ten moment. Wierzę jeszcze oczywiście, że... Nie, ja to wiem, że one będą dochodzić, bo, bo to są twarde ptaki. Natomiast no mówię, no niczego ich to nie nauczy, poza tym, że, że walczą o przetrwanie i jakiś tam ślad na pewno u nich w psychice zostanie. Teraz na kolejny lot mamy w niedzielę z Gronowa trzysta trzydzieści siedem kilometrów do mnie. Nie wiem, będzie trzeba trochę powybierać te ptaki, bo, bo na pewno nie mogę wsadzić całych tych, całej tej bandy, która jest, bo, bo widzę, że nawet na oblotach nie nadążają za sobą wzajemnie, także jakiś tam trening w tygodniu zrobię, żeby w ogóle zobaczyć, jak, jak się zachowują na, na jakiejś tam wywózce, jak w ogóle, czy się pogrupują, czy dadzą radę przyjść razem. No i co, no i będziemy jakoś tam próbować walczyć dalej i, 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 i wciągnąć je z powrotem na wyższe obroty. No aczkolwiek to łatwe nigdy nie jest po takim locie, zwłaszcza u gołębi młodych. Hmm. Wiele, wielu ludzi pyta, dlaczego zakoszowałem, skoro sam mówiłem, nagrywałem film, że jak będzie wątpliwie, to nie zakoszuję. No natomiast cóż, no popełniłem błąd i tyle. I, i, i tam jakieś tam oskarżenia rzucane w stronę prezesów do spraw lotowych, mówię, są niesłuszne, bo każdy z nas jest dorosłym facetem i czy tam kobietą i, i decyduje o swoim stadzie. Jest dwudziesty pierwszy wiek, wszyscy wiemy, jaka jest pogoda, widzimy, możemy sobie wejść na internet i sprawdzić, więc tu nie ma na kogo zrzucać winy. Każdy decyduje za siebie, każdy decyduje o swoich ptakach i ja uważam, że ja popełniłem błąd. Wczoraj byłem niesamowicie na siebie zły, dalej jestem, że, że w ogóle zakoszowałem, bo mówię, obroniły się, ale, ale to był totalnie moim zdaniem lot bez sensu i, i wiadomo, może takie loty są nawet potrzebne, bo, bo tam całkowicie czołówka się obróciła, zupełnie inni hodowcy bili sobie te szpice i tak dalej, no to nie mam nic przeciwko bynajmniej i, i, i mogło to się tak odbyć, tylko beze mnie powinno, czy tam bez moich ptaków, bo, bo kurczę, no, no szkoda mi ich po prostu, bo, bo naprawdę tam brakuje jeszcze na ten moment dziewiętnastu gołębi, z czego kilku naprawdę, które już coś fajnego pokazywały.
Na szczęście dzisiaj doszła ta czwarta lotniczka oddziału z Kofi dziewięć z trzech lotów. <clears throat> No ale no te, co dzisiaj przychodzą, to już się do niczego nie będą w tym sezonie nadawały. Tyle, że przyszły. Postaramy się jak najszybciej odbudować. Jeszcze trochę niech polatają koło gołębnika i, i będą miały zimowanie i naroczne będą walczyć. No i cóż, no, pierwszy raz od trzech e, lat się zdecydowałem na taki ryzykowny krok. Dostałem po tyłku. Mam nadzieję, że, że już więcej nie, nie zrobię takich rzeczy i, i mówię, ci, którzy tam twierdzą, że tylko w słoneczko latam i się boję, to niech sobie tam twierdzą. Ja na pewno nie jestem delikatny dla gołębi, na pewno nie, nie unikam lotów ciężkich i wymagających, no to, natomiast ciężkich i wymagających może być plus pięćdziesiąt i pod wiatr, ale nie, nie woda w niebie, bo, bo gołąb nie ryba i pływać nie lubi. I mówię, tam krzykacze zawsze będą, natomiast no niech oni sobie będą. Nigdy, mam nadzieję, więcej nie, nie odejmie mi na tyle rozumu, żeby wsadzić, zakoszować gołębie na taki lot, zwłaszcza młode, bo jeszcze stary to by dał radę. Nawet jeśli w poniedziałek byłaby dobra pogoda, one by ściągnęły, tam praktycznie by się skończyło na stracie kilku sztuk, ale mówię, kolejni tam ludzie mi mówią, że co ty tam dramatyzujesz, dziewiętnaście ze stu dwudziestu ponad to nie jest dużo, no ale dla mnie jednak jest tak dużo, nie straciłem tyle ptaków na, na locie od dwa tysiące piętnastego roku, a i wtedy straciłem na pierwszym locie, więc to się mogło coś tam wy, wy, wywalić, <laughs> ale no na, w środku sezonu, czy tam pod koniec sezonu takiej grupy gołębi to nie straciłem, jak pamiętam przynajmniej. Chyba nigdy nie straciłem tylu aż, więc, więc dla mnie jest to bolesne i, i mówię, i dla mnie tam naprawdę było kilka fajnych ptaków, które już wytrzymały ze mną ten czas przygotowań, wytrzymały podlot kabinowy, trzy loty konkursowe, też niełatwe, fajnie siadały, szpicowały w mocnym zagłębiu, więc, więc jest mi ich szkoda i, i, i mówię, i niczego mi nie szkoda, tylko po prostu tych gołębi, także mam nadzieję, że się jeszcze będą zlatywać. Tymczasem walczymy dalej. Mamy teraz Gronów trzysta trzydzieści siedem kilometrów w weekend, pogoda się zapowiada spoko, wiatr trochę mocny będzie hulał i albo będzie z wiatrem, albo będzie taki boczny wypychający. No ale cóż, walczymy, zobaczymy co wyjdzie. O, później są Pyrzyce, no i tutaj też niefajna informacja, bo, bo bardzo chciałem porywalizować sobie z hodowcami z innych okręgów. Natomiast wiem, że, że organizatorzy lotu Pyrzyce, tego śląskiego lotu długodystansowego, przełożyli go o tydzień później, czyli na dwudziestego dziewiątego chyba tam września. W związku z tym wiem, że już okręg Bielsko-Biała się wycofał z tego lotu. Wiem, że nasz okręg też mamy swój lot okręgowy, miały to być Pyrzyce podporządkowane pod ten śląski lot długodystansowy, żebyśmy razem wypuścili, żebyśmy mogli uczestniczyć w nim też. No ale nikt nie będzie tygodnia czekał, robił przerwy, więc polecimy normalnie dwudziestego drugiego te Pyrzyce, a dwudziestego dziewiątego po prostu Ślązacy sobie polecą sami widocznie. No nie fajnie też z ich strony takie zachowanie, nie patrząc na nikogo podjęli tą decyzję, wiadomo, są organizatorem, wolno im. No ale chyba o to chodzi, żebyśmy wszyscy razem mogli uczestniczyć, a nie, a nie żeby jednym ruchem ręki wykluczyli praktycznie wszystkich innych, także No nie za fajnie, ale, ale zobaczymy. No, nie mówię jeszcze, że, że nie zakoszujemy po prostu, no ale nie wiem, czy wtedy gdzieś punkt wkładań będzie, czy trzeba by jechać do Radzionkowa, czy, czy jakby to tam wyglądało. Na razie się skupimy na tym locie z Gronowa trzysta trzydzieści siedem, później tych swoich Pyrzycach okręgowych czterysta dwadzieścia kilometrów i no zobaczymy, co będzie dalej. Ale myślę, że na tym zakończymy, bo, bo później już koniec września też, też mieliśmy tam zaplanowany jakiś urlop i tak dalej i, i raczej nie chce mi się tego odwoływać, tylko żeby, żeby walczyć po prostu w kolejnym locie. Już i tak ten sezon jest dla mnie bardzo długi, męczący, później zaraz się zaczną wyjazdy, targi, także nie wiem, czy będę miał ochotę jeszcze tu tydzień dłużej walczyć. Jeszcze zależy, jaka też będzie pogoda, bo jak będzie deszczowo i tak dalej, to, to mówię, to już ptaki będą odpoczywać, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, jakie tam decyzje podejmiemy. Na pewno po kolejnych lotach coś więcej się okaże, także tyle chyba. Nie wiem, czy coś jeszcze dodać, czy nie. W sumie o tych lotach deszczowych to mówię, to nie jest tak, że ja unikam ciężkich pogód, bo, bo mówię, dwadzieścia osiem roczniaków zaczynałem, przeszły wszystko z pięćsetkami, siedemsetkami łącznie. Upały, nie upały, wiatry boczne, z wiatrem, pod wiatr, co tylko. Natomiast mówię, no do lotów w deszczu nie jestem przekonany, bo oglądałem listy okręgu. Mieliśmy trzech hodowców, którzy mocno się wybijali na te młode i widzę, że wszyscy trzej skończyliśmy tak samo na tym locie i, i odkąd pamiętam, to, to, to te gołębie właśnie takie mocno przygotowane na, na szybkość i tak dalej, to, to klęskę ponoszą na takich lotach i mówię, no moje są twarde, one się zejdą, ale to nie o to chodzi, bo cała drużyna jest rozwalona, stado jest rozwalone, rozchwiane i naprawdę no to trzeba teraz trzy razy więcej pracy włożyć w to, żeby je doprowadzić do formy takiej, jak były do takiego cugu, a i tak nie wiadomo, czy się uda i ludzie, którzy nigdy nie mieli stada w takim cugu, nie, nie potrafią do tego doprowadzić, nie zrozumieją, więc no cóż, no tak to niestety jest i, i, i tyle. No. Także walczymy dalej, hodowcy, dobry lot. Tutaj żona za chwilę wrzuci nazwiska osób, czy tam niki osób, które wygrały w naszym konkursie. Na pewno tam po następnej niedzieli, po tym Gronowie, czy w trakcie tego Gronowa nagramy jakiś materiał i, i jakiś tam nowy konkursik wpadnie, także oglądajcie, subskrybujcie i do usłyszenia. Dobry lot.